Witajcie w naszym opowiadaniu Maja P. Dzisiaj inny odcinek specjalnie dla Was przygotowałam opowiadanie Twilight i Cadence. Będzie ono się równało tak, że Cadence y, przygotowała dla Twilight buziaka, ale to nie był zwykły buziak, to był kościelny buziak. Posłuchajcie, co się wydarzyło. No mama, co, czemu tak zrobiłaś? No chodź. Już idę. Po przyjściu. Okej, dobra. No i co? Zobacz. Bajeczkę. Tylko że tu jeszcze... Nasz tata jest w pracy jeszcze, gra w Minecrafta, widzisz? No, jak fajnie. Mamo! Tak. Dzisiaj idziemy do kościoła. Tak. I dlatego dam ci buziaka. To, córeczko, to nie był zwykły buziak. To był buziak kościelny. W świecie ludzi tak się nie dzieje. To prawda. Ale w, Kucyko, w Kucykolandii dzieje się. Córeczko, słowa przepraszam jest najważniejsze. Więc jak bekniesz, to co się mówi? Przepraszam. Tak. To są, to jest dobre prawa. To zapamiętaj e, swoje prawa. Dobrze? No dobra. Dobrze. Idziemy. No gdzie? No do kościoła, chodź. Po przyjściu do kościołka. Ech. Niedużo ludzi tu już jest. Hmm, no spotkać się. Coś się. Nie nic, spieszyłam się. Ej, nie wolno się. Nie wolno się spieszyć do kościoła. No ej, nie jestem twoją mamą. Już. Gdzie jest pan kościelny? Już jesteśmy w kościele. Zamoczyliśmy ręce w wodzie święconej. Pa, pa. Gdzie jest nasz pan? Już idę. Proszę, siadamy ładnie w ławkach.
Wszyscy się całują. Okej. Yy, wiecie, czemu przyszliśmy się do kościoła? Po, po modlitwie. Okej, dzieci, skończyliśmy modlitwę i teraz pomówimy Ojcze Nasz. Proszę, kto umie Ojcze Nasz? Kto umie Ojcze Nasz? No nikt nie umie. To proszę się nauczyć na poniedziałek. Koniec! No już! Takie krótkie. Ku, ku, ku. Posłuchamy sobie piosenki. Ej! No idziemy! Chodź. Po przyjściu do domu mama dała buzi. Dobranoc. Dobranoc. Dziękuję, mamusiu. Proszę. Ja też idę spać. Dobranoc. Dobranoc. I tak kończy się ta historia. Myślę, że wam się spodobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Cześć.